Za chwilę powiem o tym, czym się Rada przy prezydencie zajmuje, natomiast tym wpływowym politykiem PiSu, trochę chyba żartem, Artur, mówisz, przecież PiS miał koło. Więc mam tutaj co do tego pewne wątpliwości. Natomiast chcę podziękować za organizację tu w Jasionce tej dyskusji o rolnictwie, bo to jest sprawa szczególnie ważna. Tutaj się zresztą najczęściej mówi o sprawach strategicznych, nie tylko o bieżących problemach. One są dokuczliwe i zapewne ich nie unikniemy, bo rzutują na sytuację rolnictwa. Akurat zdanie na temat rozregulowania rynku mam podobne, tym samym tekstem, tymi samymi słowami, tak na dobrą sprawę to opisujemy. Natomiast mnie, i tak rozumiem tę debatę, bardziej interesuje, co z polskim rolnictwem będzie działo się w kolejnych nie tylko miesiącach, ale latach, a może dekadach. Czy jesteśmy w stanie to rolnictwo przeprowadzić przez okres różnych zagrożeń? I ja nawet może tych zagrożeń krajowych, nie bagatelizując, uważam, że zagrożenia dla rolnictwa w tej chwili to są generalnie wręcz globalne. Jestem, o czym wszyscy wiedzą, bardzo zdecydowanym przeciwnikiem wspólnej polityki rolnej, te, tego nowego okresu, czyli tak zwanego Zielonego Ładu, który jest de facto antyrolniczy, jest zamachem na rolnictwo. Ubolewam, że akurat Polak jest twarzą tego, tego antyrolniczego kierunku polityki unijnej. Natomiast wydaje się, że ataki, które idą w tej chwili na świecie, w Europie w szczególności, które kwestionują rolę rolnictwa, podkreślają, że rolnictwo jest wręcz szkodnikiem dla klimatu, emituje gazy cieplarniane, to przede wszystkim zwierzęta są kwestionowane, że rolnictwo jest jakimś działaniem wręcz niemoralnym i nieetycznym, bo krowy są ponoć gwałcone. Ja się z tym nie godzę, a to jest podstawowe zagrożenie. Mówiłem zresztą o tym wielokrotnie. Na pytanie, a jak zapewnić bezpieczeństwo żywnościowe nie tylko nam Polakom, czy też naszym gościom z Ukrainy, ale jak zapewnić bezpieczeństwo żywnościowe ośmiu miliardom ludzi, których przybywa coraz więcej, no słyszy się odpowiedzi, to stworzymy żywność alternatywną, żywność przyszłości, czyli syntetyczne mięso, yy, owady czy inne eksperymenty. Ten kierunek kwestionuje sens istnienia rolnictwa. Tu zresztą nawet w jednym z filmików było, ja jestem wielkim zwolennikiem biotechnologii, ale takich, które wspierają rolnictwo, a nie eliminują rolnictwo. Bo do wytwarzania robaków nie jest potrzebne pole, Nie jest potrzebna chlewnia, obora, jest potrzebne laboratorium, zamknięte przestrzenie, ba, fabryka. Czy to ma być alternatywą dla rolników? Ktoś sobie tak to na świecie zaplanował. Ci najbogatsi pewnie dalej będą steki jedli, czy schabowego, czy golonkę, a ci biedni będą wpieprzali, przepraszam bardzo, robaki. To jest właściwie dość prosta konstatacja tego absurdalnie głupiego kierunku, jaki zaczyna panować również w Unii Europejskiej. I skoro tam nie ma opamiętania, to trzeba w większym stopniu realizować politykę krajową. Tak na marginesie, po latach wspólnej polityki rolnej, która była sukcesem Europy, wielkim sukcesem Europy, która wychodziła z głodu powojennego, ta, ta wspólna...
Ale, ale panie ministrze, bo jednak chciałbym, żebyśmy się precyzyjnie trzymali temat, właśnie o to chodzi.
Już, już przechodzę do tego, jakie polskie rolnictwo. Tak.
Ale panie ministrze, ktoś tam z czyjegoś mandatu komisarz Wojciechowski tam się znalazł w Unii i działa. I rzeczywiście sam pan przyznaje, że to dla europejskiego rolnictwa i wczoraj ci wiceministrowie z krajów sąsiednich mówili tym samym głosem co my.
Tak.
Ktoś tam z tego mandatu w imieniu Polski robi szkodę i, i, i bałagan. Czy to, czy to, czy to nie jest czas, żeby no, musicie wziąć za to odpowiedzialność i musicie, póki jest czas, jakiś porządek z tym zrobić, bo mnie się wydaje po tej wczorajszej dyskusji tutaj słuchaliśmy, że pan komisarz Wojciechowski niczego nie zrozumiał i mówił o trzydziestu milionach jako powszechnym dobrobycie.
Ja jestem rozczarowany polityką rolną Unii Europejskiej.
I, i, dla, i dlatego, i, dla, i dlatego, i dlatego mówię, czy to, no, musicie to na siebie wziąć.
Dobrze. Artur, Artur, to, tak, ktoś musi tę żabę zjeść. Jestem rozczarowany z nową polityką rolną, bo jest to katastrofa polityki. Odchodzę, rolnicy przestają ch- chcieć być we wspólnej polityce rolnej, bo warunki, które będą musieli spełnić przy coraz mniejszym wpływie dopłat, sprawiają, że część ludzi mówi, nie chcę żadnych kontroli, niech się ode mnie odczepią, rezygnuję. To jest klęska wspólnej polityki rolnej. Na naszych oczach zaczyna się klęska tej polityki. Pytanie jest zasadnicze, jak Polska sobie w tym wszystkim ma poradzić. Oczywiście starać się wpływać na te nurty globalne, ale umówmy się, pewnie nasze wpływy są stosunkowo nieduże, więc ratować i pilnować swoje rolnictwo, które powinno być pielęgnowane nie dlatego, jak się niektórym wydaje, że dbamy tylko i wyłącznie o rolników. Ja nawet różnymi moimi wypowiedziami pewnie dałem paliwo i P S L-owi. To nie jest tak, że rolnik ma żyć z dopłat, że jego sympatię kupi się dopłatami. Rolnicy mają otrzymywać dochody za uczciwą pracę, za produkty wytwarzane potrzebne społeczeństwu, lokowane na rynku za rozsądną, uczciwą cenę.
I a, rola państwa powinna być pomocą rozwojową, nie rozsmarowywanie pieniędzy na wzmocnienie tylko i wyłącznie dochodów, na przejedzenie, mówiąc wprost, tylko na inwestycje, których rolnik, który będzie chciał pozostać w rolnictwie, nie jest w stanie samemu przeprowadzić, bo nie ma takiej kumulacji, akumulacji kapitału. Więc to, o czym mówił prezes Szmulewicz, drugi filar dający środki na rozwój, jest absolutnie źle skonstruowany. Rozdanie pieniędzy nie tylko, że nie daje wbrew pozorom popularności i wdzięczności, ale jest rozdaniem pieniędzy, które powinny być przeznaczone na, na, na rozwój.